David, nie bój się. Uratuj.
Tak.
What the fuck?
Grzesiu, chodź do jacuzzi, chodź tu do mnie, chodź do papy. O kurwa. Grzesiu, wszystko będzie okej. Nie musisz się martwić i przestań tak robić, bo to jest niepoważne. W takiej sytuacji nie możesz takich rzeczy robić. <clears throat> Tylko ze mną jesteś, no nie patrz na tego kolesia w kapeluszu, bo taki pedał jest, ma okulary nawet. Ja się patrzę na ciebie, chyba bardzo cię chciałby. Jak on będzie się pytał o twój rozmiar buta, to mu nie odpowiadaj, okej?
Ten.
O, jeszcze czwarty dobił. Dobra, czwarty już wyszedł, chyba jednak nie chce.
Nie chcę umierać.
Grzesiu. Dobra, koleś wyszedł stamtąd, z tego baseniku, chodź do mnie.
Co?
Chodź razem ze mną będziesz tu w baseniku, tu będzie bezpiecznie.
Cio.
No chodź tu. Bo do ciebie strzelę. <laughs> Jak już idzie. No chodź, chodź. Grzesiu, złap mnie za rękę. Złap mnie za rękę. No, nie ruszaj się. Złap mnie za rękę, no. I trzymamy się razem. I z nami będzie wszystko okej, tylko sobie kucnij. Dobra, nie, bo to niepoważne. Tak będzie. Jak trzymasz mnie za rękę, to wszystko będzie bezpiecznie, nie bój się. Wszystko będzie okej. Ponoć... Możesz przestać? Ponoć ludzie nierozłączni bardzo są... Żartowałem, puściłem rękę. <laughs> Grzesiu, miał być do czasu bezpiecznie, ale puściłeś moją rękę. Ja już nie mogę się doczekać, jak będziemy grać Prop Hunt. Spokojnie, wszystko jest okej.
Co ty? LOL po prawej. LOL.
<laughs> Ile trupów? LOL! <laughs> What the fuck? On tak wygląda, jakby po prostu coś go... Oj, teraz ja jestem. Grzesiu, to raczej chyba nie będzie jeszcze obsem. Że nie obsem, tylko tym. O kurwa. Grzesiu, chcesz we mnie granata?
Nie. Kutas. Ale byłem po drugiej stronie jestem.
Ta? O, widzę cię w kąciku.
Au.
Grzesiu, leci paczuszka.
Co tu się kurwa dzieje? Jeb!
<laughs> Normalnie rozpiździel.
Ja widzę, jak to wszystko lata. Jeszcze raz.
Nie mam już. Łop, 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 nie mogę skoczyć z basenu. Dobra, nikt mnie nie widział.
O, Żal dopiero teraz strzelił.
O, cześć.
Zjebałeś.
Po cichutku, po cichutku. Dodge. Gdzie on jest? Gdzie on może być?
Żal. A to ty grasz. No. <laughs>
T-bag, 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 T... O, już nie ma. Dobra.
LOL. The fuck? I don't wanna be hidden!
No w końcu gdzieś... Rzucę... Ja pierdolę, ciul.
Co mnie zabiło?
Beczka. Znaczy nie beczka, tylko te pudło. Gdzieś...
Ale ja nic nie zrobiłem.
No wiem, wybuchło gdzieś. Ja pierdolę, Grzesiu, takie szczęście miałeś, kurde, a teraz to zmarnowałeś.
Że ja sobie Ej, co to ma być?
<laughs> No mówię ci, ty masz za mało oczy, żeby wszystko dotrzeć.
Ej!
Grzesiu, wybuchła jakaś paczuszka pewnie obok ciebie i zginąłeś.
Aha, bo jak skoczysz na nią, to ona wybucha. Weź skocz na nią.
Ta?
No.
Kurwa, faktycznie.
<laughs> To dlatego ja się tak zabiłem, lol.
<laughs> Aha, to jak pole minowe, jak skoczysz, to bum.